Witajcie kochani. To będzie troszeczkę przydługi wstęp, więc jeśli ktoś nie ma ochoty słuchać, to e, zapraszam. Będzie film podzielony na rozdziały, więc będziecie mogli sobie ewentualnie skipnąć do e, już obrazów. Z góry przepraszam, postaram się tylko raz przeprosić za to, że filmu nie było w piątek. No niestety sytuacje czasem w życiu są różne, raz ma się ten czas, raz się go nie ma, raz ma się ochotę, raz się jej po prostu nie ma. No akurat wypadło częściowo na jedno i drugie, więc wybaczcie, że filmu nie było. Za to wracamy troszeczkę w poniedziałek, film prawdopodobnie ukaże się jutro, no więc no jakoś tam chyba wielkiej straty, mam nadzieję, nie odczujecie. Dobra, do rzeczy. Jesteśmy dzisiaj w malowniczej, choć jak trochę tam możecie za mną zobaczyć, zamglonej Świętej Katarzynie. Byłem już tutaj niedaleko na Świętym Krzyżu. To będzie akurat nowość. Postaram się Wam wrzucić albo w prawy, albo w lewy róg. <laughs> Jeszcze nie wiem, jak to, jak to wypadnie. Podobno da się wrzucić tutaj kartę z filmem, więc postaram się tutaj Wam takie coś, <coughs> przepraszam, dorzucić, żebyście po prostu mieli takie, taki powrót jakby, bo Święty Krzyż to również, jak już można zauważyć, jednym ciągiem praktycznie można przejść ze Świętej Katarzyny do Świętego Krzyża i odwrotnie, bo jest ku temu szlak. Jednakże jakbyście tam nie oglądali filmu, to tutaj będzie dla Was odnośnik. Dobra, to my, le, my lecimy tutaj po okolicy. Jest parę ciekawostek poza samą górą. Spróbuję Wam to wszystko wyhaczyć, wynaleźć, pokazać. Więc miłego oglądania życzę i widzimy się trochę potem. Trzymajcie się, cześć.
Kochani, jak widzicie <clears throat> w oddali to jest jedno z najpiękniejszych, najpiękniejszych miejsc na Świętej Katarzynie, czyli źródełko świętego Franciszka. Podobno uchodzi ona za wodę, która leczy i daje ukojenie oczom. Osobiście próbowałem, bardzo dobra woda, więc często tutaj można spotkać, może akurat nie w okresie zimowym, ale często tutaj ludzie przychodzą i sobie baniakami, że tak powiem, tą wodę nalewają. Czy to jest prawda? No to wiadomo, jak każda jakaś tam legenda ma swoje oczywiście jakieś tam tajemnice. Tu jesteśmy już na szlaku świętokrzyskim, a tutaj z tego co wiadomo, to jest kapliczka świętego Franciszka. Tam widzieliście wcześniej kawałek, pomnik poświęcony Żeromskiemu. Podobno tutaj jest jeszcze tutaj kapliczka, podobno z jego oryginalnym podpisem wyrytym. Też ją spróbujemy jeszcze znaleźć jako ciekawostkę. Jednakże no, nie gwarantuję, czy to się, czy to się znajdzie, ale będąc tutaj powinno być. Więc tutaj jeszcze Wam zrobię parę przebitek i lecimy sobie już prawdopodobnie w górę na Łysicę. I to, kochani, jest jedna z ciekawostek, między innymi w drodze na Łysicę. Jeśli się mylę, ja Wam to poprawię ewentualnie w napisach w filmie. To jest prawdopodobnie gołoborze, które między innymi widzieliśmy na Świętym Krzyżu. Tutaj jest, no teraz akurat jest pora jesienno-zimowa, więc aż tak tego może nie dostrzeżecie przez śnieg, ale tak mi się to wydaje. Jak możecie też zauważyć, są akurat z tej strony, z drugiej strony jest zerwana taśma, no, która jest po prostu jakimś tam łącznikiem wyznaczającym ścieżkę prowadzącą na górę. To jest puszcza, więc nie zaleca się zbaczanie, ponieważ są tutaj i jelenie, lisy, widziałem gdzieś również wilki, więc to znaczy na zdjęciach, no żeby nie było, że osobiście widziałem. Ale no jest, jest jakiś tam zakaz, żeby się po prostu nie zapuszczać w te miejsca. To, co mamy tutaj, że tak powiem, w okolicy, powinno Wam w zupełności wystarczyć, żeby by podziwiać ten widok, a nie pchać się jeszcze tam, gdzie jest dziki teren. Dobra, nam zostało jeszcze kilka ładnych minut na górę, więc widzimy się już prawdopodobnie na Łysicy. Miłego spaceru, kochani.
The wind is blowing through our hair, the lights are shining everywhere. From up above and down below, we fall into the afterglow. So now, this is the perfect night tonight. Oh, oh, it's now or never. Come on, let's light up the sky. Oh, oh, now we're together. Come on, let's light up the sky. Just you and I. Let's light up the sky. Let's light up the sky. Just take my hand and we can run like tigers underneath the sun. The moon is old, the night is young, and this is where We all belong. So now, come let your soul and mine ignite. Oh, oh, it's now or never. Come on, let's light up the sky.
Jesteśmy już, kochani, prawdopodobnie na naszym ostatnim przystanku dzisiaj. E, tak jak mówię, no obiecana. Zobaczymy, czy znajdę. E, dawna kolejka wąskotorowa, ale my jesteśmy już teraz na przełęczy Świętego Mikołaja. Jak widzicie, bardzo ładne miejsce do biwakowania. Można sobie tutaj po prostu spokojnie usiąść. Tam jest droga w dół do Kakonina, również bardzo malownicza. Niestety trafiliśmy, albo niestety, zależy jak kto lubi, taką typową jesienną pogodę, że w tym momencie jest ciapa, roztopy i tym podobne. Więc, więc idzie się bardzo, bardzo ciężko. Jak widzicie, jest zadaszenie, więc można sobie usiąść. Jest kapliczka, jeśli ktoś chce, można się oczywiście pomodlić. Wszystko wedle własnych wyborów życiowych. Miejsce naprawdę przeurocze, jeśli ktoś lubi spacery, jak najbardziej zachęcam od Łysicy się tutaj pofatygować i ewentualnie zejść sobie jeszcze kawałek niżej, bo również to miejsce jest śliczne w sezonie wiosenno-letnim, bardziej bym powiedział letnim, gdzie już są powysychane te rzeczy. To jak najbardziej to ma to większy, większy sens. Teraz po prostu no, można się tylko fajnie ubłocić. Jednakże i pora zimowa, i pora letnia ma swoje plusy i minusy. Jak widzicie, lasy są przepiękne, zamglone, mają swój klimat tajemniczości, a może nawet grozy, bym powiedział. Jak ktoś tutaj nie lubi takich samotnych wypraw, to, to jak najbardziej. Więc Ja zachęcam, lecimy sobie jeszcze poszukać tego nieszczęsnego miejsca, które prawdopodobnie było gdzieś na samym początku, a ja je ominąłem. Kapliczki Żeromskiego i jego podpisu chyba również nie znajdziemy, ale postaram się to wszystko poszukać. A jak nie, no to po prostu widzimy się już na naszym podsumowaniu, więc miło, że dotrwaliście do tego momentu, a my lecimy z powrotem. Do zobaczenia potem. Dobra, kochani, krótkie podsumowanie. Za mną tutaj prawdopodobnie, no tak mi wskazuje tutaj wszystko, wszystkie znaki na niebie, że za mną jest po prostu ten szlak kolejki wąskotorowej. Niestety jest zakaz wejścia, jest pozamykane, więc nie będę się tam pakował i, i zwłaszcza, że jest późna godzina, więc niedługo się będzie robiło ciemno. Ale no, jeśli, jeśli tylko po prostu cokolwiek tutaj się zmieni, a będziecie coś może wy wiedzieli, dajcie znać, odwiedzimy, bo to, bo to może być bardzo, bardzo ciekawe. Dobra, podsumowanie. Super miejsce, no to prawda, o tej porze jest, tak jak już wspomniałem, bagnisto i buty się zapadają, można się ładnie, fajnie ufajdać. Jednakże o każdej porze roku to miejsce wygląda super, czy to jest wiosna, czy lato, czy tak jak teraz jesienno-zimowa. Uważam, że naprawdę dla ludzi, którzy lubią spacery, lubią sobie pochodzić, lubią jakieś tam wyzwania, bo, bo jednak no wejście tutaj na tą górę no, stanowi jakieś tam wyzwanie. Tak jak mówię, na pewno jeśli wchodzicie, to teraz tutaj teraz to warto się uzbroić w dobre buty, bardzo często to powtarzam, bo ponieważ no, śliskie są te skały. Ja tutaj ze dwa razy prawie orła wywinąłem schodząc, więc no, no trzeba po prostu uważać. Miejsce bardzo turystyczne, jeśli chodzi o tak jak i Święty Krzyż, więc, więc no ja tu poza gromadką wycieczkową dzieci i tam czterema turystami nikogo więcej akurat w tym czasie nie spotkałem, no bo mamy już grudzień, jakby nie patrzeć. Jednakże W sezonie tutaj letnim no, są naprawdę bardzo duże tłumy, tak jak i na Świętym Krzyżu. Jeśli chodzi o miejsca parkingowe, no teraz, teraz tak naprawdę wszystko jest już darmowe, tak bym to chyba mógł, mógł ująć. Jest kilka parkingów w okolicy, gdzie można sobie podejść. I to jest kolejna może głupota, może nie. Uważam, że wejście do samej puszczy, za które trzeba płacić, no średnia przyjemność. Po prostu to jest takie trochę naciąganie ludzi na kasę. To samo się działo na Świętym Krzyżu, a teraz mamy od prawdopodobnie listopada nic, wszystko jest, wszystkie budki pozamykane, no, więc można sobie spokojnie wejść, nie płacąc tych, nie wiem, choćby głupich dziesięciu czy piętnastu złotych. Aczkolwiek zobaczyliśmy. Miejsc parkingowych jest sporo i ja tutaj zaparkowałem, ja Wam to oznaczę, bo to jest taki gminny jakby parking. Ja tam te trzy lata temu, jak tutaj przyjechałem, to tu były, kurcze, same, sam plac żwirowy, a teraz widzę ładne, ładnie kostką miejsca parkingowe porobione. Niestety są również szlabany, więc yy, dam Wam znać, czy, <laughs> czy mi naliczyli jakąś durną opłatę za yy, postój na tym miejscu. Dobra, yy, mam nadzieję, że materiał się Wam podobał. Yy, ja się bawiłem świetnie, pospacerowałem sobie troszeczkę, yy, przypomniałem pewne miejsca yy, razem z Wami, yy, więc yy, ci, yy, którzy tutaj dotrwali, bardzo Wam dziękuję. Jeśli Wam się materiał spodobał, kliknijcie sobie tam pod filmem przycisk subskrybuj, wciśnijcie sobie łapkę w górę, zawsze to dla mnie lepiej. Możecie nawet napisać jakiś komentarz dla zasięgu, więc miłego i do następnej wyprawy. Trzymajcie się, cześć!